Cześć, witajcie, ja jestem Blokson. Jak widzicie, znów sobie pogramy w Minecrafta. Tak jak obiecałem, jak będzie 10 lajków, to będzie kolejny odcinek. No i było 15, więc muszę nagrać kolejny odcinek z Minecrafta, więc teraz możemy sobie zrobić więcej pochodni, ponieważ ech, powiem wam szczerze, że trochę mało tych pochodni mamy i trzeba jakąś skrzynkę sobie zrobić, bo kurde. Ech, zaraz pokombinujemy sobie z jakimś większym tym, albo teraz zrobimy. Tylko jakiś taki większy pokoik, bo kurde, trochę ciasno tu jest. Mówię wam. Ech, no cóż, myślę, że ten odcinek wam się spodoba, tak jak tamten się wam spodobał. O kurde, tu mamy dziurę, więc jakoś trzeba ją zalepić, dobra. Tak chyba wystarczy. Dobra. O nie, tutaj jednak nie, bo ponieważ <clears throat> tu jeszcze będziemy kopać. No cóż, tu mamy tak, pochodnie już mamy jedną, więc możemy sobie ten, czekajcie, zaraz wrócę, muszę coś ogarnąć jeszcze. Sekundka. Dobra, więc wróciłem do was, oczywiście. Dalej jest noc, kurde. Zobaczymy, czy nie będzie się przypadkiem robił zaraz dzień. To bardzo fajnie. Zaraz będzie dzień, więc fajnie. Kurde, jak ja nie lubię nocy. Dobra. Schowam sobie to niepotrzebne roślinki, dirta, drewno, bo to na razie nam nie jest potrzebne, ale piec możemy sobie gdzieś dać. Dobra, możemy zrobić łóżko. Czemu ja o tym nie pomyślałem? Dobra, to my sobie zrobimy łóżko na szybko. Żeby się przespać, żeby był dzień już. O fuck. Dobra, więc śpimy. No jesteśmy już na naszym świecie. Nie na naszym świecie, tylko już jest dzień. Bardzo ładny dzień się zapowiada. No ale cóż, bierzemy sobie teraz kilka pochodni i kilka tego sobie przetopimy trochę. Przetopimy sobie po prostu trochę tego, żeby mieć węgiel drzewny. Drzwi sobie schowałem, bo nie wiem, po co ja je trzymam dalej tutaj. No cóż, chowamy drzwi i lecimy gdzieś do jakiejś kopalni czy czegoś, bo kurde, niezbyt ciekawie, jeżeli chodzi o nasze minerały.
Albo jakieś drewno pójdziemy, żeby sobie na szybko zbudować domek dzisiaj. Na dzisiejszym odcinku. Nie wiem, ten film będzie trwał tak, nie wiem, z 20, 25 minut, 30, coś takiego pomyślałem. Lecz myślę, że wam się ten film spodoba i że nie będzie w ogóle nudny. Bo moim zdaniem tamten był troszkę przynudnawy, lecz o, mamy tu, patrzcie. Mamy tego grzyba. Grzybka mamy, co go zetniemy, żeby mieć na zupki grzybowe. Dobrze, że mamy obok siebie dużo tych grzybków. Dobra. Zetniemy sobie tu szybko wszystko. <clears throat> No i cóż. Dobra, schodzimy teraz na dół. Bierzemy te wszystkie grzybki. Nie było ich zbyt dużo, tylko 7. No ale cóż. Dobra, lecimy sobie po te drewienko. Ja się tu boję, że będą zombiaki, bo w takich ciemnych miejscach są zombiaki i różne potwory, więc będę musiał troszkę uważać. Najbardziej się creeperów obawiam, bo mi... Czemu się pali las? O nie! Trzeba to ugasić. O fuck, zaraz się cały las zjara. Nie, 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 nie. Tylko nie to, bo drzewa jest najpotrzebniejszą rzeczą w tej grze. Szybko. Tak, tak, tak. Szybko, szybko, szybko. O fuck. O nie. Jak to zaraz się cały las zjara. Szybko. Żeby się tylko cały las nie zjarał. Oby nie. Szybko. Trzeba to wszystko ugasić. O fuck. O fuck. Wszystko się jara. <gasps> Tylko nie to. Dobra, teraz to. Szybko. Co? Uratowaliśmy? Jest, uratowaliśmy cały las. Tak to by nic nie zostało. To jest lawa. Ach, dlaczego to się podjarało? Coś musiało się chyba stać, więc... Ja nie wnikam, co miało się stać, lecz bierzemy sobie te duże drewno, ponieważ potrzebujemy dużo tego drewna, żeby domek zbudować. Nie wiem, czy na dzisiejszym odcinku zbudujemy domek. Mam taką nadzieję, że tyle czasu, że dużo czasu nie poświęcimy na budowę tego domku, lecz mam dzisiaj do nagrania dwa odcinki. Niezbyt ciekawie.
Ech, no cóż, będziemy musieli teraz wejść tu na górę, ponieważ ja nie chcę zostawić takich niezebranych drzew do końca. Więc mój patent jest taki. Dobra. Jesteśmy już w miarę wysoko i to chyba wszystko. Jeszcze tu coś było. No dokładnie. No cóż, mamy już całe te drzewo zebrane i teraz możemy lecieć. Ile mam tego drzewa? Oh my gosh, dużo tego. Jeszcze sobie te dębowe, to jest dębowe? Brzozowe, dobra. Nie dębowe, co ja pieprzę. Ech, no dobra. Lecimy teraz może jakieś... O, dobra. Mam jakieś drzewo po drodze, takie fajne. Szybko do zebrania. O, siekiera nam się skończyła. Mamy jeszcze jakąś? Nie. To więc musimy lecieć do domku naszego. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. No kurde. Tam mamy o, jest, mam. Zabierzemy sobie trochę tego węgiela, bo potrzebujemy bardzo węgiela. Wungla. A zbieramy to no, tak na szybko, żeby... O kurde, będzie problem trochę. A nie, jednak nie będzie, tylko tutaj to się zapadło, więc... Ech, tutaj mamy jeszcze dalej ten węgiel, to możemy sobie jeszcze kawałek skopać. I będzie nam węgiel potrzebny, żeby sobie przepalać albo robić pochodnie, ponieważ światło w tej grze jest też bardzo potrzebne, tak jak wszystko prawie w tej grze. Domek mieliśmy... Gdzie my mieliśmy domek? Chyba tu. Mamy tą skarpę. Nie gadaj, że zgubiłem domek. Nie, tam jest chyba. A my się przestraszył, jakbym zgubił domek, o Jezu. Myślę, że ten sezon potrwa 20 odcinków, 30. A tak już jak będzie trzeci sezon, to sobie na modach pogramy. Myślę, że wam się mody jakieś spodobają. Ja już mam kilka na oku, żeby sobie wygrać kilka. Na przykład, nie wiem czy znacie, ale jest taki mod jak Night Vision. Ta nowsza wersja oczywiście, Night Vision. I tam będzie przesrane strasznie, takie będą zombiaki duże. Takie, kurde, tam będzie wszystko najgorsze. Albo po prostu Penguin Packa, nie wiem. Zastanowię się jeszcze. Tak sobie na szybko zabierzemy te drewienko. To co ja gadam, nie drewienko, tylko węgiel. Kurde, obudziłem się godzinę temu.
To chyba dlatego pieprzę o byle czym i źle wszystko mówię. Aha, dobra. Ja mam trochę inny kłopot, bo nie będzie mój domek, ale chyba wiem. O, tutaj jest, dobra. Bardzo fajnie, że przez te światło znaleźliśmy, więc światło się przyda. Dlatego właśnie. Też, no cóż, robimy sobie dużo tego drewienka, z tego będzie bardzo dużo, patrzcie. Raz, dwa i trzy. No i mamy dużo. Ech, teraz tego robimy i chowamy te niepotrzebne rzeczy, na przykład to. Z tego już byśmy mogli robić powoli domek. Taki, wiecie, o co chodzi. Węgiel drzewny jest niepotrzebny na razie, bo mamy zwykły węgiel. No cóż, zaczniemy chyba robić domek taki na szybko, tylko jeszcze możemy sobie zrobić to, jakby były jakieś potwory, albo coś, nie wiem co. Jeszcze może być tu w Minecrafcie. Herobrine? Nie no, żartuję. Nie gram akurat na tym modzie z Herobrine'em, więc w ogóle na żadnym modzie nie gram. Zrobimy sobie siekierę na wszelki wypadek i możemy chować te niepotrzebne rzeczy. Nie wiem, dlaczego mam dwa crafting table, chyba na pierwszym odcinku to zrobiliśmy sobie. No dobra. To możemy schować, bo mamy już takie dwa. To i siekiera na razie nie będzie potrzebna. No to lecimy budować domek. Ten domek, zastanawiałem się, gdzie go zbudować, ale chyba zbudujemy se go. Kurde, mam taki pomysł gdzieś tak na górze, żeby go było bardzo widać. Ech, wejdziemy sobie na górę zobaczyć. Jeżeli słyszycie dźwięki z Discorda, to was bardzo, bardzo przepraszam. Zastanawiam się, czy na tej górze przypadkiem nie zbudować domku, lecz... Dobra, zbuduję sobie na tej górze najwyżej. Kurde, jak ja musimy sobie zjeść. Dobra. Ech, już się wieczór robi, więc kurde, moja wada wymowy. Więc się prześpimy. Ech, no cóż, bierzemy teraz tak, tak. I pójdziemy sobie coś wszamać. O fuck, nie mam nic do jedzenia, więc będziemy musieli sobie zabić coś lub kogoś. <laughs> No cóż, dobra. Tam widzimy krówki i owieczki. Ech, dobra. Zabiję sobie kilka krówek i owieczek. Przyda nam się to wszystko. O fuck. Dobra, jedną zabiliśmy. Teraz pora na ciebie, owieczko.
Dobra, dawaj, dobra. Teraz zabijamy tą. Tak na szybko, bo będzie wieczór. Musimy sobie dużo dzisiaj jedzenia zebrać w tym odcinku, ponieważ na następny odcinek mi się nie chce lecieć po jedzenie. Ech, myślę, że ten odcinek nie będzie zbyt długi. Mam taką przynajmniej nadzieję. No ale cóż. Polecam obejrzeć sobie odcinek pierwszy z Watch Dogsa 2 i z Shadow of the Tomb Raider, bo fajnie wyszły, tylko w Shadowle zrobiłem tak, że dodałem muzykę i nie było słychać dialogów toczonych przez bohaterów tej gry. Lecz teraz nagram sobie kolejny odcinek z Shadowa i powinno być o niebo lepiej, ponieważ jest teraz ciemno i nie jest zbyt ciekawie, więc... O fuck. Dobra, schodzimy teraz na dół. Dobra. Tu, gdzie jest nasz domek? O fuck, chyba tam po tej stronie. Wezmę sobie miecz do ręki jakby... O dobra, tutaj jest. Lecimy szybko, szybko. Oświetlimy sobie tak dookoła, żeby wiedzieć, czy ktoś idzie. Nieznajomy. Lecz myślę... Dobra. Schowamy sobie tylko to. I przetopimy sobie... Dobra, kurde, potrzebuję węgla trochę. Węgla. Zrobimy sobie przy okazji te pochodnie, na wszelki wypadek. No cóż, no i się, niech to się przetapia, a my się prześpimy. Dobra, przespaliśmy się i sobie szybko, szybko weźmiemy to jedno mięsko. Ech, no cóż, musimy sobie zjeść tak na szybko, żeby sobie pójść gdzieś do... budować domek dokładnie. A ten domek sobie zbudujemy... Pff, kurde. Będziemy się gdzieś poszukać w następnym odcinku miejsca na domek, bo teraz nie mam zbytnio pomysłów, a nie chcę, żeby ten odcinek zbyt długo trwał, lecz... Tutaj mam pomysł, ale tu jest śnieg i będzie padał śnieg nieraz. I będzie mi zasypywał domek, będę musiał chyba odśnieżać domek, żeby ładnie wszystko wyglądało, lecz... Ech, myślę, że... Na jak mamy render dystansie? Daj na 7, nie na 20, na 17 niech będzie. Tak płynnie wszystko chodzi, więc kurde, co ja będę się pieprzył.
Jakieś fajne miejsce na domek. Tam jest nawet spoko, fajne miejsce na domek. Lecz tutaj jest jeszcze lepiej, ale tylko śnieg mi przeszkadza. Byśmy tutaj taki ładny domek zrobili. Tak o. Chyba wiecie, o co chodzi. No dobra, to kit tutaj zrobimy, zaczynamy. Tylko musimy sobie ściąć te drewna, bo stoją na planie naszego domku. To znaczy nie wiem, czy mówić naszego, ponieważ ja gram, a wy tylko oglądacie, ale mogę mówić naszego. Dobra. No dobra, zebraliśmy te głupie drzewo, którego nie lubię, bo jest zbyt wysokie. Ech, no dobra, zabierzemy sobie liście. Jak słyszycie dźwięki z Discorda, to jeszcze raz was bardzo przepraszam, ponieważ piszą mi i piszą. No dobra. Dawaj tu, dawaj tu i czekam, aż to wszystko runie. Jeszcze sobie to tak na szybko zabierzemy, żeby... Bo ja mam w planie dwa odcinki nagrać, więc jeden po drugim, ale nie z Minecrafta, tylko jeszcze z Shadowa. I myślę, że wam się spodoba. Właśnie te odcinki z Shadowa wam się spodobają. Jeśli nie widzieliście, to polecam zajrzeć na najnowsze filmy z Shadowa i z Watch Dogsa. Mam nadzieję, że te gry też wam przypadną do gustu i będzie dużo lajków, bo kurde. Dobra, my sobie to ręcznie zetniemy, bo zanim to wszystko się to zniknie, to miną wieki. Mówię wam. Ech, no dobra. Najwyżej jak zrobimy dłuższy odcinek, to będzie dłuższy i kit z tym. Ech. Myślę, że ten odcinek nie będzie zbytnio tak nudny, jak będę budował ten domek, lecz mogę zrobić przyspieszone tempo, jak chcecie. Bo też jest taka możliwość, lecz... Dobra. A to się samo zetnie, na razie to tego dużego domku nie będziemy robić. Ech, dobra, zetniemy sobie na szybko to, bo to też nam stoi na planie naszego domku. Ech, no cóż, lecimy sobie teraz tak, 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 tak i tak. No dobra. Śnieg sobie jeszcze, no dobra, kit z tym śniegiem. Ja myślę, żeby sobie z tego zrobić podłogę, więc zaczniemy sobie taką podłogę robić.
Ach, no cóż. Niech będzie tak ten domek wyglądał, taki niech będzie duży, ponieważ... Ech, myślę, że duży nam będzie potrzebny, ponieważ tam będzie wszystko. Oczywiście kopalnia nasza będzie gdzieś w górze, czy coś tam. O, ładny strumyczek tam jest. No cóż, dobra, najwyżej, dobra, zetniemy sobie tą górkę, ponieważ ten będzie nam przeszkadzała w całej konstrukcji tego domku i budowie. No, kurde, by się przydało zrobić łopatę, lecz myślę, że zetniemy to rączką. Najwyżej będzie długi odcinek i tylko fani Minecrafta oglądam ten cały odcinek. No cóż, kurde, jak to wolno idzie. Jeszcze tyle mamy do zebrania. Ech, dobra, no tak na szybko sobie zrobimy crafting table. Bo kurde, ja nie wytrzymam bez tej łopaty. Więc zrobimy sobie z tego zwykłego. Albo nie, bo to będzie podłoga, to nie, z tego, bo tego mamy w ciul. Z tego sobie zrobimy tak z tyle łopat, ponieważ serio. Ech, lecimy sobie tak na szybko na dół, tak po skosie, żeby nie zranić się zbytnio. No cóż, będziemy musieli sobie jednak... O fuck, dobra. Będziemy musieli jednak zejść na dół i zebrać trochę tego. Ech, dobra. Tak na szybko to zabierzemy, tak nie wiem, z kilka. I myślę, że dzisiaj powinien pojawić się live z czegoś, nie wiem z czego jeszcze. Ech, mam nadzieję, że ty właśnie, kurde, co tu powiedzieć? <laughs> Myślę, że ty właśnie, jak oglądasz ten film, to myślę, że będziesz na live'ie. Jak coś, to live będzie o 22, 23. Myślę, że nie będzie spał o tej godzinie. Mam taką przynajmniej nadzieję. No ale cóż, powiem wam, że no ładnie nam to idzie na razie. Tu, dobra, tu mamy domek, wykopaliśmy sobie kawałek domku, nieważne. Dobra, lecimy jeszcze raz na górę i... Dobra, to zrobimy ten domek w połowie, ponieważ na razie mi się nie chce tyle odcinka robić.
No to, dobra, wchodzimy teraz na górę. Tak na szybko. No i robimy sobie tak z połowę domku, ponieważ ten odcinek nie może być zbyt długi. Więc tak skosimy cały teren. Szybko bierzemy łopatę i lecimy z tym. O wiele szybciej moim zdaniem. Tak bym kopał z tego. Dawaj szybciej. Opa, mamy śnieżki. Śnieżki się tam też przydadzą, żeby sobie porzucać w kogoś. Dla zabawy. No cóż, dobra, lecimy dalej. Na razie nam to ładnie idzie. <clears throat> Dobra, zrobimy sobie połowę tego domku lub 1/3 i skończymy sobie odcinek. Bo myślę, że już trwa, <laughs> nie wiem, z 30 minut lub więcej, więc nie jest zbyt ciekawie, moim zdaniem. No ale cóż, dobra. Dalej piszą mi, nie wiem na jakiej grupie czy na privie, ale dobra, później sobie sprawdzę. No cóż, jest wszystko git na razie. Skopiemy sobie tylko tą trawę, bo jest nam niepotrzebna. No cóż, lecimy dalej z tym naszą na razie platformą. No co, o kurde, jakbym tak spadł, to o nie, bym się zabił. Więc ja może to będę robił na shifcie, ponieważ ja się boję. Że jak spadnę, to się zabiję. Bo to jest przecież wiadomo, że z tylu kratek można się zabić. Jeżeli ktoś pierwszy raz widzi Minecrafta, to chyba o tym nie wie. No cóż, ten odcinek się tak pojawi z około godziny 19. Która jest teraz godzina? Czekajcie chwilę, chwilę, chwilę. Jest godzina 16:12, więc jak to nagrywam oczywiście, jeszcze jak to zmontuję, to tak o 18, 19, 20 będzie ten odcinek. Ech, dobra. Jeżeli będzie jutro, to więc bardzo was przepraszam. Ale myślę, że będzie jeszcze dzisiaj ten odcinek. Dobra, tak chyba w połowie zrobiliśmy ten domek. Zrobimy ścianę z tego, bo z tego mam pomysł, żeby sobie ścianę zrobić. O fuck. Może trochę powoli będę to robił, ponieważ nie chcę spaść.
No tak z tyle powinno wystarczyć. Jeszcze tutaj będzie taka wielka szyba, bardzo prestiżowa. O fuck. Muszę wyłączyć auto jumpa, bo mnie wkurza strasznie. Dobra, wyłączony auto jump, więc... O fuck. Jezus Maria. Dobra. Tyle nam wystarczy chyba wszystkiego. Dobra, tak będzie dobrze. No i cóż, zrobimy sobie jeszcze tak, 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 tak. Tu będą takie schodki. Myślę, że będzie to ładnie wszystko wyglądać estetycznie. No i cóż, tak, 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 tak. O kurde, wy tu widzicie jako czarne, więc muszę sobie oświetlić trochę ten teren. Mówię wam. To tutaj, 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 żeby nic mi tutaj nie przyszło w międzyczasie, jak będę budował. No cóż, myślę, że na kolejnym odcinku sobie zbudujemy resztę tego naszego domeczka, domku, domeczka. Tu już zachodzi słońce, tu już jest księżyc. What the fuck. Dobra, sobie wystrzelimy to wszystko w górę. Ech, bo to jest nam zbytnio niepotrzebne. Fajnie tak lata daleko. Dobra. Poleciało wszystko, jeszcze to, zostało 16 tego, no i dobra. To będziemy musieli chyba kończyć odcinek. No to ja się z wami żegnam, do usłyszenia. Siema, nara i elo.